Siema, siema, tutaj Torii. Jak wiecie, w Brawl Stars, gdy wyszedł nowy update, dodali też nową arenę treningową. I ta arena treningowa ukrywa naprawdę kilka bardzo ciekawych rzeczy. No i dzisiaj się tym zajmiemy, bo między innymi są tam tikety. O co z tym chodzi i co to może oznaczać? Właśnie o tym sobie powiemy w tym odcineczku, będzie taka moja teoria. Od razu wam mówię, że to jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Wy jak coś możecie napisać swoje w komentarzu, z chęcią przeczytam i przypnę serducho. Oprócz tego polecam tutaj zostawić łapeczkę w górę, bo każda jedna łapeczka w górę pod tym odcineczkiem to jest 1% szans więcej, że Torii trafi coś z mega skrzynki. Zobaczcie, ile jeszcze nie mam postaci, no zobaczcie, mordeczki. I chciałbym w końcu jakąś dropnąć, więc jakbyście mogli zostawić łapeczkę w górę, to byłbym wam bardzo wdzięczny. Dla was to nic, a dla mnie naprawdę wiele znaczy. Oprócz tego też subskrybujcie mój kanał, mordeczki, bo niedługo tutaj będzie live, gdzie będę otwierał wszystkie nagrody z tego karnetu. Dlatego no, jak nie chcecie go przegapić, koniecznie subskrybujcie kanał i dołączajcie do naszej ananasowej armii. Dobra, a ja już teraz nie będę przedłużał tego wstępu, po prostu będziemy się widzieć po intrze już na tej arence treningowej. No dobra, no to klikniemy sobie Colette, bo wiecie, jest to nowa tutaj postać, więc warto już sobie nią wbić na tą arenkę treningową. I teraz spójrzcie na Star Park. Jesteśmy tutaj na tej właśnie arence treningowej ze Star Parka. Jest tutaj też kilka takich ciekawych rzeczy, ale nie o tym. Dzisiaj zajmiemy się typowo właśnie ticketami. No sami spójrzcie, przykładowo tutaj już widzicie jednego, tam jest też drugi, jak się tak bardziej cofnę do tyłu. Tutaj macie z prawej strony tak samo dwa tikety, które sobie wolno leżą koło ławki. Wygląda to tak, jakby ktoś coś zgubił, te tikety, bo zazwyczaj jest tak, że się coś gubi na ławce i tam często leżą jakieś monety czy coś. To tutaj twórcy odwzorowali coś takiego, tylko że z ticketami. I co to może oznaczać, mordeczki? Co to może oznaczać? Uwaga, moim zdaniem bez przyczyny tych ticketów by nie dawali. Jak już je tutaj dają, to właśnie mi się wydaje, że oni coś mówią o tym, że powrócą te tikety, że w jakiejś tam aktualizacji coś jeszcze z nimi będzie związanego. Wątpię, żeby to było na tej samej zasadzie, co było kiedyś, tylko myślę, że wymyślą coś zupełnie nowego, ale właśnie z tymi ticketami. No sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj dalej pod koniec tej mapki, bo jak widzicie, tutaj też jest mega dużo biletów. Tutaj mamy dwa, które sobie tutaj luźno leżą, nie da się w nie wejść, ani jak się strzela, to też nic takiego się nie dzieje. Tak samo tutaj leżą trzy. Bardzo fajne trzy tiketki. I tutaj jeszcze dwa tikety, czyli łącznie mamy ich tutaj 2, 5, 6, 7. Tam leżą chyba dwa bodajże, albo i nawet więcej, ale dajmy, że dwa, czyli 9. I tutaj też z drugiej strony leżą jeszcze dwa, czyli 11. Mamy 11 tiketów na tej mapce. Możliwe, że tam jest trochę więcej, ale ich tak nie widzę z tej pozycji. No i wracając do rzeczy. Jak pamiętacie, kiedyś w Brawl po prostu za te tikety można było grać te specjalne tryby gry i za to też dostawaliśmy dużo podwajaczy żetonów, w sensie nie podwajaczy żetonów, tylko w ogóle dostawaliśmy dużo tych punktów, tokenów, za które po prostu się otwierało skrzynki. Ale teraz skrzynki dostaje się tylko i wyłącznie w karnecie, dlatego też po prostu usunęli te tikety. Ale no, skoro one tutaj dalej leżą, skoro twórcy dalej o nich nie zapominają i dalej używają ich w swoich grach, No to myślę, że one spokojnie jeszcze mogą powrócić. Sami twórcy chyba coś tam pisali kiedyś na swoich Twitterach, że coś takiego jeszcze z nimi powróci i będzie to na innej zasadzie. No więc ja nie mogę się doczekać, aby to było coś fajnego. Nie wiem, czy to będzie już w tej aktualizacji, czy w kolejnej, czy w ogóle nawet za jakiś rok, czy coś, ale myślę, że kiedyś takie coś może na pewno nastać. W ogóle zobaczcie, jak fajnie tutaj można na tej arence treningowej wjeżdżać tym ulcikiem <laughs> od tej nowej postaci. Patrzcie, pyk, jep, jep, jep i jeszcze raz. <laughs> No to jest kozacki ulcik na takie sytuacje właśnie, naprawdę bardzo się przydaje. W ogóle ta nowa postać mi się strasznie podoba, serio, ona wleci chyba nawet do top 5 moich ulubionych postaci, tak mi się wydaje. Może nie jest jakaś przemega OP, ale mi się nie dość, że podoba bardzo z wyglądu, to jeszcze ma takiego specyficznego ulta, co jest przekozackie. Fajnie też się nią strzela. No ja na pewno jak najszybciej będę chciał ją odblokować, zakupiłem sobie jakiś czas temu karnecik, w sumie jakiś czas temu, 10 minut temu. <laughs> No i tak to się właśnie tutaj prezentuje. Odebrałem na razie tylko te podstawowe rzeczy, skin Poco Star, mega skrzynkę i skrzynkę z zadymiarzy jeszcze zostawiłem. Gemy tutaj odebrałem, tak to się prezentuje. No w ogóle karnecik całkiem spoczko, no podobny do tamtego, ale mamy tutaj tą nową postać, którą strasznie musiał odblokować jak najszybciej. No i ten skin do niej też jest mega fajny, też bym chciał Trixie Colette mieć. Ale dobra, jak już dostałem tego nowego skina do Poco, no to jeszcze zagramy sobie nim jedną giereczkę w tym odcinku, co wy na to? Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli i że dotrwacie do końca tego filmu, bo tam jeszcze powiem taką jedną pewną rzecz. Dlatego oglądajcie jak coś do końca, bo myślę, że może was to zaciekawić. Będzie to coś związanego ze mną. Ze mną i dokładniej z moją osobą prywatnie. Dlatego oglądajcie odcinek do końca, bo zaraz wam coś tutaj jeszcze powiem. Ale najpierw potrzymam was trochę w niepewności, bo chcę sobie przetestować tego skina. To jest moja pierwsza gierka tym nowym skinem. No i co wam mogę powiedzieć, no jest fajny, jest na pewno fajny. Do Poco też wydaje mi się, że są lepsze skiny, jak na przykład ten walentynkowy, czy ten Serenade Poco. No ogólnie Poco ma naprawdę kilka bardzo fajnych skinów. Aczkolwiek ten też jest ładny, ten też jest ładny, ta gitarka jest przekozacka. No czekajcie, zobaczcie, jaka ta gitarka jest fajna w kształcie tej gwiazdy takiej, no przekozackie naprawdę. W ogóle takie żółte kolorki w połączeniu z niebieskim do Poco pasują fajnie, bo jednak nie jesteśmy do nich przyzwyczajeni, jednak Poco ma zupełnie inne kolory i coś takiego wygląda całkiem spoczko. Mogliby mu dać jeszcze jakiś ciekawszy strzał, to już by w ogóle było przefajnie, ale też nie można tyle wymagać, bo jest to jednak skin za pierwszy level karnetu, więc no. Nie można tutaj wymagać za dużo, chociaż ten Ranger Brock był przekozacki, to jest jeden z lepszych skinów, jakie w ogóle są w grze, tak chyba nawet to ocenię. Więc no, <laughs> może w kolejnym będzie jeszcze jakiś lepszy skin za pierwszy levelek. Aczkolwiek ten też jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ja ogólnie lubię grać Poco, kurczę, serio, ja sam mam chęć popykać w Brawla, ale nie mam na to czasu. Chciałbym sobie siąść jakiś tam czas, powbijać, oj, dobra, już mnie nie ma. Powbijać sobie pucharki i tym podobne, ale no nie mam na to totalnie czasu i przepraszam was za to, <laughs> ale na pewno się postaram. Przysiądę, może za niedługo będzie jakieś wolne, <laughs> ferie chyba najbliższe będzie, więc może wtedy mi się uda.
No dobra, to ja odpalam nim jeszcze jedną giereczkę i zaraz właśnie wam powiem to, co miałem. No i dobra, mordeczki, jak wiecie, ja jestem osobą, która no stara się mieć jeszcze jakąś prywatność i nie nagrywam każdego odcinku z kamerką, jakoś nie popisuję się tym, że jestem youtuberem, nie pokazuję ciągle, jak wyglądam czy coś takiego, bo chcę mieć jeszcze trochę prywatności, co nie? Mam nadzieję, że to rozumiecie, ale no też nie ukrywam, że coraz więcej osób mi pisze, że chcielibyście mnie bardziej poznać czy coś w tym stylu i wpadłem na taki pewien pomysł. Tylko to jest pytanie do was, czy coś takiego chcecie. Mógłbym nagrać odcineczek pod tytułem 10 faktów, o których nie wiedziałeś o mnie. Coś takiego, że podałbym wam tam takich 10 ciekawostek o mnie, których nigdy wam nie mówiłem i nikt w sumie z widzów o tym nie wie. Myślę, że to byłby spoko film i może kto, jakbyście chcieli, to napiszcie mi w komentarzu, czy coś takiego by was interesowało, bo z chęcią bym coś takiego nagrał. Oprócz tego mam też kilka innych takich pomysłów na filmy związanych bardziej ze mną w sumie i z kanałem. Oj, teraz się troszkę zagapiłem, nie spodziewałem się go tam i niestety dedam. No, ale właśnie jest jeszcze taki jeden pomysł i też wam w sumie go mogę powiedzieć. Na przykład, że dałbym takiego specjalnego posta na społeczność, gdzie moglibyście powiedzieć mi wszystko to, co wam się we mnie nie podoba. Jakieś moje wady, jakieś hejty na mnie i moglibyście to napisać, a ja po prostu bym wam odpowiadał na to w jakimś odcineczku. Taki odcinek osobny bym do tego zrobił. Myślę, że to też jest całkiem spoko pomysł. Dajcie znać, mordeczki, co o tym sądzicie. Są takie dwa moje pomysły, więc no, śmiało piszcie w komentarzu. A ja zapraszam was jeszcze do mojego klanu Kolce Spajka. Dawajcie, cały czas się rozwijamy. Na którym w ogóle jesteśmy miejscu w topce, to mnie ciekawi. Uwaga, uwaga. Wbijmy sobie w klub. Na 9. miejscu nie ma jednej osoby, więc jak najbardziej spoczko, z chęcią to przyjmuję. No i zapraszam każdego do naszego klanu. I patrzcie, jak nam mi dużo brakuje do Mystic i do The Farell Team, przecież są tak małe różnice. No powiem wam, że ładnie, ładnie to wygląda, jest coraz lepiej. A w tym odcineczku to już tyle, co miałem wam do powiedzenia. Dziękuję każdemu za wytrwanie do końca. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i subika, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Wbijajcie na moje wszystkie social media, między innymi właśnie na Instagrama Toriety. Wbijajcie też na Facebooka Torii Kontakt, Snapchata mojego, macie go podanego w opisie, tak samo jak do wszystkiego macie linki w opisie. No i dziękuję każdemu za wytrwanie do końca. Trzymajcie się do następnych filmów. Elo!